Na rynku A G D mamy szeroką gamę worków do odkurzaczy. W zależności od modelu posiadanego odkurzacza wybieramy worek. Mianowicie mamy dostępne do wyboru worki papierowe, jednorazowe oraz wielokrotnego użytku. Zaletą worków papierowych jest ich stosunkowo niski koszt zakupu. Jednak należy tutaj pamiętać, że one dosyć delikatne są w swojej konstrukcji. Jeżeli przepełnimy worek, to może dojść do zerwania jego. Dodatkowo są dosyć mało higieniczne. Worki jednorazowe są najchętniej stosowane przez użytkowników, dlatego że posiadają materiał miękki, z włókniny, który dodatkowo filtruje zanieczyszczenia wpadające do odkurzacza. Różnią się w zależności od modelu uchwytem. Worki wielorazowe jest to tak naprawdę alternatywa dla pozostałych worków. Charakteryzują się tym, że są wykonane z dosyć twardego, sztywnego materiału. Możemy go użyć kilkakrotnie, w zależności od częstotliwości odkurzania. Bardzo łatwo je opróżnić. Wystarczy rozpiąć worek i wytrzepać zalegający brud. Dodatkowo pamiętaj o tabliczce znamionowej, o której mówiłam w innym filmie, link tutaj oraz w opisie. Worki do wszystkich modeli odkurzaczy znajdziesz na north kropka p l. Pamiętaj również, że wszelkie naprawy najbezpieczniej zlecić fachowcom. Znajdź serwis w swojej okolicy.